Schindler wymieniony. W sensie Zręb.
Zęba wymienili.
Raczkowski dokładniej. Tutaj właśnie, kurde, na odcinku nawet naszym było to, pamiętasz?
No.
Ci, co oglądali, widzą, widzą, że
O, tak to mniej więcej wygląda. Tam widać kabinę. Trzeba będziecie musieli jakoś obrócić to. Nie wiem. A to mamy te przyciski.
wymontowali, no kurde.
Dobra.
No, no nie. Ale nowy.
Nowy Schindler.
Dopiero chyba był rok, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi, Warszawa.
Ładnie pachnie.
Nawet jedzie tak płynnie. Takie, to jest lustro. To jest kabina. No oczywiście ładny jest ten Schindler, ale wiadomo, lepszy Zręb. A tu był oryginał.
No szkoda tego oryginału.
Widać nawet.
Przystanek dziewięć.
Ale płynnie otwierają drzwi.
Czekajcie, bo tu jest dziewiąty, nie? Czekajcie, o, zaświeci się.
O, tutaj
Ech, ten biedny Greg. No spadł normalnie.
ja to zrobię do miniaturki. Ten Zręb. Tutaj mamy szyb.
Ale bym chciał sobie normalnie pojechać z trenem, to jest nasz nowy.
Ja, ja się bałem go zawsze. W sensie na początku, potem nim normalnie jeździliśmy. Na nagraniu.
No, nie jeden. Zero.
Ej, ale my od razu jedziemy.
No.
Ale
Jeszcze, jeszcze taki fajny szum świeżych prowadni. Ciekawie zamontowali tego Schindlera.
tylko szkoda Zręba bardzo.
Bardzo. To był oryginał, jeszcze nie zdążyliśmy go nagrać. Jeden. No dobra.
Chodź na zerowe.
No czekaj. A ktoś go wezwał. Ta, jedzie na górę. To nie będziemy wszystkich wziąć, robimy chyba cięcie, nie?
Ja nie robię, ja nie mogę.
Nie, nie możesz. A możesz w sumie jeszcze poskładać w tył.
Dobra.
Nawet śruby reglowej nie ma.
Nie wciskaj na nią, przejdzie przez palce, to możesz sobie wcisnąć.
Co?
A nów, nówka cewka nie śmigana. Schindler. Przychodzą tego. Do śmieci prawdopodobnie.
No ale no przykre, nie.
Nie wciskajmy lepiej teraz. Niech przejedzie przez nią zawida.
Nostalgia totalna. Mamy ją na nagraniu nawet. Ci, co chcą obejrzeć, to jest odcinek e, Raczkowski, Raczkowski, Zręb Raczkowski, ta, Łaska za cztery.
No w końcu jakiegoś drona. Tam te windziary chyba idą. Chyba. Trzeba się zawijać powoli.
Ale tamten nawet, tamten zręb miał U D trzy.
Ej, może ktoś chyba stać na jeden windziar. No, Schindler łaska cztery.
To była łaska za cztery.
Łaska cztery.
Tutaj mamy jeszcze starego zręba zmian, a tutaj jest Raczkowski, a tutaj niestety kabina piękna była. Szkoda, bardzo.
Działający Schindler.
No niestety. A tutaj jeszcze mamy, jak widzicie, taki
No tak, to nagrywa.
ten,
Łaska cztery to model miara.
tutaj, tutaj był taki panel, w sensie od decha, żeby była postawiona tutaj, jak wymieniali tego zręba.
I widać jakiś pet tutaj.
Tutaj mamy, jak widzicie, takiego zooma damy. Czekaj. Tutaj nawet mamy legendarny wyświetlacz.
Nie wiem, możemy gdzieś teraz iść.
Ogłoszenie w budynku przy ulicy Łaska cztery w Poznaniu informujemy, że od dnia z tego rozpoczną się prace związane z wymianą dźwigów osobowych. Na każdy dźwig przewiduje się sześć tygodni. Wykonawcą jest prac firma Schindler Polska S P.
Jak wymienią tego drugiego, to prawdopodobnie Schindlera chyba pójdzie.
A w ogóle my się umówi-, my się umówiliśmy z konserwatorami tak, że do tego ten przycisk
Albo tutaj go przyniosą tego krzesła. Nie mów tego. Jeszcze muflony będą miały.
życia. Jedziemy?
Gdzie?
Chodź, bo na solo.
Dawaj. Drugie albo... Drugie, no.
Tutaj mamy taki, taki dłuższy dzisiaj odcinek. Przystanek dwa. Ładne. Wszystko nowe. Tak jak widzicie zostało.
A tu są te drzwi legendarne. Z nową klameczką.
Tak, tu są. Tutaj jak widzicie to będzie, tu już jest od starego zręba. Będzie wyniesione na złom. Szkoda. No bardzo szkoda. Schindler Polska, Warszawa. Siedem osób.
Zero. Dobra, lecimy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mieszkacie?